Czapkę gdzie masz?
Którą?
Na głowną.
Kominiarkę mam w plecaku, a czapkę w plecaku.
Aha.
Dobra.
To plecaki na głowy idziemy. Już, to już nie przelewki.
A, to te przelewki to się już skończyły, kurde, w dwa tysiące drugim.
To już. To już w tym, w Zawoi. Tym razem profesjonalnie. Rękawiczki, czapki, rakiety.
Wahadłowce.
No, na razie te rakiety tak średnio się przydają, bo jest tu góra centymetr śniegu. Ale spoko, będzie pięć, to się założy. Dajesz, ostatnie metry.
Do szczęścia.
Jeszcze trzy metry jesteś.
No to jest.
No to jesteś.
No.
No to idziemy dalej.
Idziemy dużo dalej. Ja bym nawet... Ja bym tam poszedł.
No też tak planowałem.
Tam.
Bo jak będziemy szli w dół, to raczej na szczyt nie dojdziemy.
Nie. Na dół, jakbyśmy poszli, to musielibyśmy z drugiej strony wejść na szczyt.
W sensie
No.
wokół ziemi.
Dokładnie.
Za, za daleko.
Bez sensu.
Nie dzisiaj.
Bez sensu totalnie. Tak zwany.
To zrobiło się tam, pięknie nam się to zrobiło.
Zawsze.
Tutaj taki ładny szlaczek, ukosy. O, a tu mamy ten jakiś kable wysokiego napięcia. I się ruszają.
Wysoko telefoniczne kable.
Ruszają się, bo prąd płynie, to jest naturalne zjawisko.
Szczególnie na mrozie.
Szczególnie w mrozie. Nic. Zobaczymy, co się nam uda dzisiaj zdobyć. No. No, tych tysiąc osiemset nie będzie raczej, ale...
Babi huka.
<laughs> ale coś, coś wejdziemy.
Także mamy ze sobą raki, ale dzisiaj się nam chyba nie przydadzą. Ale nie tyle raki, co rakiety, znaczy. Czemu ja zawsze na rakiety mówię palety, a na raki mówię rakiety? Nie wiem czemu.
Mamy skojarzenia krzyżowe.
<laughs> Metoda przeciwnych współczynników. Metoda Roborowskiego. Puszczasz chomika Roborowskiego i on ci wskazuje, które określenie jest właściwe. Wybiera karteczkę.
Zaraz zaczniemy podchodzić właściwym wejściem pod przełęcz Brona, takim stromym. Ale tu jest pięknie. O, proszę. Tu nam machają.
No dobrze, ja sobie wyczyszczę ekran, bo mi go zalało, już jest lepiej. Poranny kaszel.
No i co? Ostatnia prosta do przełęczy Brona. tysiąc czterysta metrów pęknie zaraz. Lawiny nie ma. Całkiem sprawnie to idzie dzisiaj. Nie? No i z przełęczy Brona zacznie się przestrzeń. Wolność i swoboda. Ładnie. Na sama końcu.
No, końcóweczka. Jakieś nawisy skalne. Nie skalne, tylko śnieżne. Już prawie, prawie Brona.
Prawie.
Prawie.
Dla przeciętnego turysty i dla turysty nieprzeciętnego.
A już nie mówiąc o naturystach.
No a turyści to już w ogóle.
Przejebane to by mieli.
Już by nie żyli. Za zimno, za dużo śniega. Hipotermia. Amen.
To już końcóweczka. Ostatnie, ostatnie metry. O, to może będzie taki living camera. Ostatnie metry. Jedziemy. O, jakie zaspy. To wszystko zasypane. Marcin idzie, idzie jeszcze za mną. To jedziemy. Wchodzimy na przełęcz Brona. Jakieś widoki pokazują. O, to jesteśmy. Wie. Trochę wieje.
Tu się zacznie zabawa. Widoczność taka, że nic nie widać za horyzontem. Hmm.
Kręcimy, żeby pamiątka była, jak nas jakaś lawina zmiecie. Ale już po jedzeniu jesteśmy, brzuszki zadowolone. To jedziemy dalej. Teraz się zacznie zabawa tutaj w tej górze. Do tej pory to był pikuś.
Hmm. Zacznie pizgać po prostu.
No o to chodzi, będzie pizgać wiało. No i tak.
Bo samo podejście nie jest ciężkie, nie?
A nie, na samym podejście to w ogóle to nie jest góra prawie.
Takie łagodne, górę w górę.
Grzbiet, a nie góra.
No.
Każdy wie, czym się różni grzbiet od góry.
W tym, że grzbiet jest na górze.
Każdy, kto jeździł na koniu, wie.
Dokładnie.
Kurwa zaspa.
No nie mów, że wpadłeś.
Ale
To co, zakładamy te? Palet oczekany?
jest ścieżka wydeptana.
To idziemy. To idź, <laughs> jak jest ścieżka.
To ja... Ja poszedłem w złą stronę po prostu.
No ja widzę właśnie.
No nie macie na to.
<laughs>
To jest jakiś gorzej. A nie, to wąs.
Wąż?
Czekaj, jesteśmy na ścieżkę. Jak się też będzie tak ten, biegamy do interakcji. Oczywiście łatwo. Także luz.
Co, przyszedł w końcu czas założyć te rakiety. Ale to się już nie dało, to już wkurzające było. Dobra, tu niby jest udeptane, za chwilę się zapadasz po kolana. A jak są rakiety, to trzeba ubierać. Nie, no jak już ubraliśmy, to już chyba ich nie będziemy ściągać do szczytu, bo to... No. Nie wygłupiajmy się.
Zawsze chciałem biatlonistą być.
Wieje, zaczyna wiać, fajnie. Tak tak na Babie. Im wyżej, na górze już będzie sto kilometrów.
Ciało z dupnią mieć i cały śnić.
Plus dziesięć wiatru. <laughs>
Śmiać się, płakać, koziołkować i od bronku być.
Aha. Czeka no.
Wszystko dzisiaj traci sens, bo co dłużej męczyć się.
Jak obstawiasz, ile jeszcze? piętnaście minut? Jeszcze piętnaście.
Jezus przestał kochać mnie. Miłość jest zła,
Kawałeczek. To jest ostatnie, ostatnie zejście i podejście.
zła.
Ty, ale było oni pierwszy.
Miłość jest zła,
Pięć.
Zła zaobserwuj psa.
O, słońce. Tam jacyś czekanowcy.
Zawsze chciałem neutrinem być. Mknąć na przestrzał trylion świetlnych dni. Mroczny przestwór konstatować i o kwazarach
To co jest?
No ja.
jest zhańbiony,
Z tej strony wiatru
No to przysłowiowa herbatka na szczycie. Zimna, co prawda, bo termos nieszczelny, ale jak to termos, no. Herbatę czemu, tyle dobrze. Temperatury już nie musiał.
bo mu
Tu jest szczyt, kawałeczek pod, nad nami, myśmy się schowali za szczytem od strony tej perci akademików. No to kurde, byłaby bieda tędy wejść, tak czuję. Tą percią.
Co tu wjeżdżalibyśmy na dupę razem z lawiną zaraz.
No. Nie bez powodu jest zamknięty. Ale mrozi w palce.
Musi.
Zima w końcu, nie?
Zima to mrozi. Lód pije?
No, z lodem, tonik z lodem.
A w zimie, nie?
Jaki wypas? Kurde, nie, nie wstrząśnięty, z lodem nie wstrząśnięty.
A bryłkę lodu połknąłem, kuźwa mi przez gardło przeszła, mi starło.
Na zdrowie.
Trzeba wygryźć te wszystkie świńskie wirusy.
Dobra, co? <laughs> Świńskie krecie grypy w nosie.
Barania grypa, kozia grypa.
No co, kończymy flaszkę, idziemy, nie? Idziemy na dół już bez przerywania, bez wstawania, bez, bez kręcenia.
Idziemy, idziemy.
Nie ma co kręcić, my już nakręcili wszystko, co trzeba było. Patrz, jakie widoki się porobiły.
O, trochę.
O, o! Się narobiły widoki.
Chyba trochę. Jeszcze jakby ktoś zasłabł, to będzie łyk.
No.